Noc się zrobiła.
Yy, zachód.
Leci po prawej.
I za nami trzech.
Gdzie lądujemy? Na te domki pierwsze tu cztery?
No.
Tu pod koniec.
No, które to pierwsze cztery?
A oni tu lecą.
Nie, nie, na koniec, na koniec dawaj to.
Pierwsze cztery to, to na końcu.
No właśnie też tak zauważyłem, że dla wiewióra pierwsze cztery to te na końcu.
Tutaj jest blisko do sklepiku w razie czego.
Okej, okej. O, kolarz już człowieku zebrał.
Ile ci tam gasi nakładli ci? Tutaj karu mnie na podniesienie.
Dupę.
Biorę.
Kurwą. Bandaże znalazłem.
To przydadzą ci się w sumie.
Je... To jest nasz grygusik.
To myślałeś, że sobie fajny domek znalazłeś. Dobrym lutem.
Człowieku, z paralizatora dostał w plery, jak chciał podnieść mojego skopa.
<laughs> No i dobrze, kurwa. Nie zatrzymaj. W mojej chacie nie ma żadnej broni.
Okej, dobra. No, dzięki za info, cześć.
Fajne, fajne, lubię. No kurwa, nie ma nigdzie broni. Pojebało. Same attachmenty.
O. Uhu.
Luneta sześć, luneta osiem, ktoś coś chce?
Znalazłem lunetkę, szóstkę. Pam, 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 pam. Ups.
Ja pierdolę, nic nie ma.
Ktoś biegnie. Dobra, są u mnie.
Uuu, to rip skin. Hello. Pomagamy pawianowi, czy się śmiejemy, jak zdycha?
Nie wiem.
O, widzę ich.
Uciekam.
Widzisz, to masz pomóc.
Kurwa, ja trochę bez skopa, to będzie ciężko mu pomóc. Mam flargana.
No, biegnę, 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 biegnę.
To zrzut bierzemy.
Oznaczyłem babuna, jest w tym budynku. Ty no kurwa.
Ktoś szóstkę?
Ja bym wziął, ja bym wziął.
Ja mogę wziąć.
Bo nie mam...
Cały czas lata tam pawian na parterze. Barder. Jo, kolega jest tutaj. Einen znaczniken. Czy jakiś pies zamierza mi pomóc?
Nie.
Nie mam skopa, kurwa, to tylko mam
Że dam ci
No człowieku,
tą...
szóstkę.
kamieniami w nich rzucaj.
Kałem.
Ty, bo tu, bo tu furka jest, można byłoby wycofać i
No co za kunle, dobra, idę się wywalić za zero, bo...
No czekaj, no kurwa, patrzę, tam nikogo nie widzę, ty.
pojechać do Betera.
Na tym zielonym.
Dobra, robię mu wjazd na chatę.
Czekaj, Błażeju, poczekaj.
Yo, what's up, boy?
No chodź tu. Po co tam się pchasz, kurwa?
To on, to on, to on.
Gonią mnie dziewczynki, a nie mam pestek. Fajnie, że któraś z was mi pomogła, nie?
Biegnie w moją stronę.
Co za nuby.
Biegnie w moją stronę, no człowieku.
Człowieku, no dobry, dobre jesteście, dobre strategy, dobre.
Przecież pilnuję cię, kurwo.
No, no ten teraz wyszedł z domku, człowieku, przesta przestał lutować na chwilę i mówi, że mnie pilnuje.
Sklej tam, kurwa.
Dobra, leci, wiem się wyjebać. <laughs>
Ten teraz poleciał, jak już wycofałem, człowieku. Poleciałem tam, zabiłem jednego typa, wycofałem, a ten leci mi pomóc.
Żeś płakał tutaj, to poszedłem się, no nie politowałem.
No, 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 szkoda, że po pół godziny.
Kurwa, jaka, jaka, jaka ta burza na nas.
Ty no, je, nie mam dziewiątek w ogóle, no.
No i wyrasiłeś wiewióra i wrócił do lutowania.
Gdzie tą trójkę mogę znaleźć teraz? No dobra, mam.
Ten celu tu będzie.
No i co ten prąd robi?
Nie wiem, wysadził samochód.
Mhm.
Nie, nie wysadził, nie wiem. Ale się nie da uruchomić samochodu. Aha, no to elektromagnetyczne fil filcy jakieś. Nie działa ani plecak, ani nic, co jest elektrycznego.
Elektroniczny mordulec.
Mam trzysta siedemdziesiąt pięć coinonów.
Nie działa. No to człowieku se kup coś, nie?
Ja mam tysiąc dwadzieścia pięć.
No i fajne chłopaki z was.
Eleganckie.
No. Ty, no ale...
Ta burza to sobie można ją w dupę wsadzić.
Jak nie było dziewiątek, tak nadal nie ma. Lubię dla siebie tą broń, nie chcę jej zmieniać. Dobra. Nie, no nie mogę jej zmienić, no smutno mi będzie.
Dobra, jedziemy.
To Paweł?
Masz furę?
Tam fura była gdzieś, kurwa, z tyłu. Wziął ktoś ją?
Wziął? Ja nie wziął jej.
Dobra, psy wy, wycofujemy?
Ja już biegnę, kurwa, nie?
O.
No, fajnie, ten sobie wyjechał z garażu, człowiek. Elegancki chłopaczyna.
Biegnę, biegnę.
Zgarnijcie po drodze.
Pany, bo jest na, na górkę zona. Bo trzeba było jechać kupić ten. Ja mam trzysta siedemdziesiąt pięć coinów.
Ja mam tysiąc coś.
Ale flarę mamy.
No i co? Na chuj mnie ta twoja flara.
W bagażniku rzeczy.
Ogień Barnaba.
Ktoś chce, w bagażniku są rzeczy.
Co?
Ogień Barnaba.
Człowieku, już wszystko wyciągnęli z bagażnika. Nawet taba nie zdążyłem otwarć.
<laughs>
Yo, what the fuck? Fuck.
Puszczamy bunka tutaj? Czy nie?
Nie wiem.
Puszczaj. Trochę średnio tak na polu. A dawaj, dawaj, dawaj.
W polu bąk?
To ja odjeżdżam.
No, jeszcze to może tu szukajcie tych e, karnistra. Jeśli jeszcze ja przyjadę furą, jak spadnie.
Haltuj Barnaba.
Mam karnisterek.
Dziczojny to ważą coś? Nic chyba, nie?
Ale nie wiem, nie wiem.
Nie, nic nie ważą.
Najedź na nie.
Nic nie ważą.
Ale nic nie ma, no. Karnister. Wiesz tu.
Tu na górze są...
Pierdziel.
Co?
Masz karnister tu na dole, podnoś.
No, to na górze są dziewiątki, jakby ktoś chciał. Ty bierzesz?
Ja już wziąłem karnister.
Nie, te dziewiątki, kurwa.
Nie, nie mam na dziewiątki broni.
No to idę po kar- ten karnister jest tam, na tym dole?
Tak, jest.
Dawaj ta.
No to przyjedź do nas, kundel.
Jadu. Nas nie dogoniat. Nas nie dogoniat.
Gdzie są te dziewiątki, piesek?
Na górze był, ale już wziąłem. Chcesz trochę?
No i to, no. Co siedzie?
No, jadą, jadą.
Na górze jeszcze były.
Dobra, nie mam.
Teraz to co się jedzie naprawdę.
Przecież mówiłem, ciecie.
Tam, teraz co tam mówiłeś?
Co za nuby.
Tam, kurwa, tam ci jadą kurwa od godziny, ten kurwa teraz.
Dobra, jechane.
Jadą chyba, jadą, no.
Ty, Don, przesiądź się, nie?
A, sorry.
Curtis.
Ty, mam tysiąc coś tych G-coinów, dawaj tam kurwa jakieś. Jedź tam pod ten test track kurwa, do sklepu.
Buty se nowe kup.
Teraz to chuj w ten sklep.
Dawaj, dawaj kurwa.
Pojedzie się wypierdoli fura.
No ale chodź, po, jeszcze w zonie, dawaj, dawaj.
Chyba że jedziemy do tego drugiego po, na drugim końcu.
Je. Tam będzie gorzej.
Ten tu jest trochę ryski, no nie?
Zwłaszcza, że strzelają.
Tam jest ryski.
Pewnie na moście są.
Chuja tam są.
Dobra, wjedź do zony, bo ja mam mało żyćko.
A, no dobra.
Jest, na górze, jedź prosto, jedź, jedź.
Na górze, urura.
No nawet nie słyszę, trzeba było zejść.
No, no.
Teraz będą nas strzelać, kurwa.
By ci wytańcował dupa tak, że szkoda gadać, nie?
Tobie by wytańcował dupę.
On już ma wytancowaną.
Kurwa, jednego typa zobaczył od razu, panika, kurwa.
<laughs> Człowieku, przecież to są najlepsi gracze ever.
Jakbyś pojechał tak, jak zaznaczyłem, to byłoby dobrze jeszcze.
Ten leci. Pierdział przez cały czas, że nie chce do sklepu i w końcu zaznaczył sklep, nie?
Nie, nie powiedziemy, że nie chcę do sklepu, tylko nie do tego sklepu.
A jak tam będą typy, to też nie będziesz chciał do tamtego?
Gdzieś trzeba wrócić do tego.
Tak.
Przecież tam nie dojedziemy, kurwa, zaraz zona się zmienia.
<laughs> Zaraz nam się paliwo skończy. <laughs> To sobie akurat kupisz kanister, żeby wrócić tu.
Właśnie nie wiem, po chuj my tam idziemy, panie.
Dobra, to nie jedź, kurwa.
Co wy tam będziecie kupować?
Pierdol się.
No on kanister chce tam kupić.
Może ten. Dawaj, dawaj.
Tylko przed wyjściem z, z tego, z B T R-a zatankuj, żebyś nie, nie musiał zdychać na, za, na za, za zero.
Ja nie mam benzyny jak coś.
No wstawaj, wstawaj, wstawaj.
Już stoi.
Dobry.
Tankuję.
Ja wyrzucam pieniądze.
Kurwa, co jest?
Wsiadam do środka, tam pierdol.
No co jest? No strzelają, kurwa.
No typy są, typy są po lewej. Jedź na...
Ten człowieku nie wie, co się dzieje w ogóle.
Nie wiem, co się dzieje.
Ja wiem, że kurwa strzelają, ale...
No, no, strzelają nie do ciebie, nie.
Nieładnie, no. Kto mi rzucił szóstkę?
No, na pewno nie do ciebie tam.
No i co kupiłeś?
No kanister.
A pewnie nie kupił kalnista.
<laughs> Nawet nie zdążył, bo się obsrał, że strzelają.
Chuj, wyjeździli całą benzynę. Żeby se pod sklepem jak pijaki postać.
No, benzynki już nie mamy. Dawaj tu w lewo, ja tu zlutuję.
<laughs> Będzie lutował se jeszcze.
No benzyn, kurwa, poszukam.
Ja mam jeszcze kanister.
No to mało.
Ja też mam. Dobra, muruj pan już, po chuj jeździmy.
Po prawej, na rogu.
Po prawej są, po prawej są, jedź, jedź, jedź.
Daleko?
I tu przed nami, przed nami, przed nami.
Po, po lewa, lewa, lewa!
O ty, jaka wesoła. Co, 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 kurwa? Mówiłem, kurwa, lecisz na górkę.
Jedź tutaj gdzieś tutaj.
Nie, tam.
I tu się zamelinuj.
Na dachu był, czy mi się wydawało?
Na naszym dachu tutaj?
Może mi się wydawało.
Dawaj, tańczę. Mm.
O, jedziemy do sklepu, mam pięćset gigacoinów.
Jedźmy do tamtego, ja tam wyrzuciłem siedemset pięćdziesiąt.
O. Drop leci tam, gdzie te psy stały na tej górce.
Pewnie zamówiły.
O! Już walą plecy.
I biegnie typ tu po polu, dwieście dwadzieścia. Na środku pola. Kurwa.
Kto pierwszy?
O i szybki wyłapie na zero, człowieku. O, już prawie dostał.
Prawie. Za kamieniem chyba, co?
No, za kamieniem, za kamieniem. Jedziemy?
Jesteśmy w zonie.
No ale nie da się wysiąść, no.
Walą go od prawej.
Tu jest typ.
To wiedzieliśmy.
On go dostał ode mnie.
Zonka.
Dawaj, kolarz.
Ja prowadzę. Jest.
Jestem, jestem.
Kurwa, dzień świra. A ktoś ma jeszcze karnister?
Nie.
Raczej starszy benzyna.
Będziemy kręcić, to nie starczy.
Walimy tego po lewo? No, dobrze mówi. Może nie starczy. O, o.
O, grubo, grubo odbij gdzieś tu na lewo.
Jadę tam, jadę tam.
Gdzieś na górkę, na górkę tam, na wprost może.
Tutaj coś, jakiś spadochron wylądował po lewo.
Może tu gdzieś, kurwa, się skamufluj.
Ta, no co ty?
Ale to nie Amazony! O!
A tam wyżej. O, o, dawaj w ten, ten smoki.
No gdzie?
Przecież tam typy
No
A nie, tu.
se strzeliły.
rozjebią nam furę.
Typy, typy przed nami.
No to nie wiem, jaki masz plan.
Stać.
Ale słuchaj, stań tam gdzie zona i stój, dopóki nie strzelają. Taki jest plan.
No, no dobra.
O, jest typ po prawo tutaj.
No, fajnie.
E, czyli protokół B.
Tak.
Protokół B, zostawiamy B T R-a.
<laughs>
I idź na tą górę, po lewej.
To jest kurwa strata czasu.
Tam jest typ.
To tutaj też są.
Na drzewie.
Nawet nie jeden.
I ca, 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 ruchać, ca!
Jebana szmata. Uskoczyła.
Dobra, wchodzi zonka, zaraz trzeba kręcić.
Typy?
No to ruchajcie tutaj, ca, ca, ruchajcie się.
Hmm.
Przed nami też do, wchodzi do środka.
Fajnie, jeździmy sobie, obijają nas.
Nie wiem, czy nie tutaj nie trzeba było stanąć.
Gdzie? Na środku?
Jedź na tę zabudowę. Albo na górę.
No bo
Ty, ta góra jest tak ciemna, że nic nie widzę tam, co się dzieje.
Jedź na prawo, na prawo, na prawo.
Wjeżdżaj w tych typów po lewej, no bo tak to zaraz nas wyjebie.
Na prawo, na prawo odbij. Żebyś był w zonie, ale na prawo jedź.
Przed nami.
trzeba byłoby go dojechać, bo jest chyba sam.
Co, co ruchasz?
Uważaj, do środka, do środka!
Oho. Kolarz, do środka wsiadaj.
Dobra, trzeba wysiadać, bo dawno się strzelają.
Drzewo cały czas poszedł do lewej.
Ca, ca, rucha, ca, ca.
Czy można uznać tego faila za, za to, że, e, za kolasza?
To jest z tej lewej.
Ta.
Czemu za mnie? To wy żeście zjebali.
Bo sam wyszedł i lutował?
Czy się, ca, ca.
Dojeżdża do lewej. Tu. Jest na blisko przy kolasz już.
O co? Ale się rozprułem.
Miał tą dyskotekę.
Miał dyskotekę, no.